Koszykarze zespołu Sklep Polski MKK Gniezno rozegrali spotkanie mistrzowskie siódmej kolejki drugiej ligi. Tym razem udali się do Mogilna, by tam rywalizować z miejscową Pogonią. Z tej rywalizacji zwycięsko wyszli Gnieźnianie, pokonując gospodarzy 88-68.
Jak to spotkanie derbowe, na pewno było dużo, dużo w tym spotkaniu emocji. Pierwsza połowa dosyć wyrównana, udało nam się zbudować minimalną przewagę 6-8 punktów, tak mniej więcej to wyglądało w pierwszej połowie. W drugiej połowie dobra, skuteczna gra, poprawiona gra w obronie pozwoliła nam zbudować przewagę dwucyfrową i tak naprawdę utrzymać ją już od połowy trzeciej kwarty do końca spotkania. Także drużyna nasza zrealizowała wszystkie założenia, jakie sobie przed meczem postawiliśmy. Graliśmy bardzo konsekwentnie w ataku, mądrze w obronie i na trudnym terenie udało nam się wywieźć zwycięstwo.
Najwięcej punktów dla podopiecznych trenera Konowalskiego zdobyli Krzysztof Rozpędowski 28, Mikołaj Czyż 18 i Piotr Leśniczak 15. Kolejny mecz już w najbliższy weekend.
Następne spotkanie ponownie derbowe z zespołem z Tarnowa Podgórnego zagramy 2 listopada w Gnieźnie o godzinie 16 na hali SP3.
Również zwycięstwem zakończyli swój wyjazdowy pojedynek piłkarze Mieszka. Pokonali wysoko zespół Zewka Kobyla Góra 6-0.